Dlaczego uciekamy? Ponieważ jesteśmy ścigani. Pff, to tylko dziewczyna, co ona nam zrobi? Chociaż po co to sprawdzać?
Cześć, co tam? Ścigam niebezpiecznego kosmitę. A jeśli nie jest kosmitą? <laughs> A kto niby inny? Może ty? A właśnie, jego dziewczyna też wzbudza podejrzenia. Jest bardzo nudna.
Sama jesteś nudna. Ja wiem, jak się bawić. <laughs>
Oni wszyscy są tu dziwni. Wiesz, że oni wypluwają pastę? Jak coś, to są tam. Dziękuję. Nie ma za co. Papa. Au. Stać! Poddajcie się! Czego oni się tak boją? Jakbym ja ich goniła. <laughs> Chwila. A czemu to nie ja? Straciłam rachubę. Kochanie, czekaj! Nie mam czasu, mam misję. Więc to ty straszysz tych nastolatków? To nie nastolatki, to humanoidy. Właśnie o tym mówiłam. Przecież normalne osoby nie mogą jeść ciągle słoneczniku i bekać.
Oj, przepraszam, makaron z pulpecikami. A nie, z ziemniakami. W każdym razie chcę z tobą ganiać tych łajdaków, humanoidów. Tak, tych gumaidów. Mogą z tobą? Mogłabym zwiększyć nasze... pewność siebie. Aby to zrobić, musisz pracować dla naszej organizacji. To mnie zatrudnij! Nie! A czemu? Nie pasujesz do nas. A teraz? W porządku, ale musisz zdać test. A skąd ty to wzięłaś? Dobra, jestem gotowa na randkę. I ja. Jedno jest pewne, bez nas ci chłopcy nigdzie się nie wybierają. <laughs> Dokładnie. <laughs> Widzę, że bardzo ci się spodobał. Aha, trzeba walczyć o swoje szczęście. Albo go bić, jak sprawia opór. <laughs> O, dziewczyny, dokąd idziecie? To dziwne. Przestań! Gdzie się tego nauczyłaś? Tam. A chcecie tam? Też was tam czegoś nauczę. Dzięki. Na nas jeszcze za wcześnie. Czeka tu na nas życie prywatne. Mam nadzieję, że są romantykami i przynieśli słonecznik. <laughs> Myślałam, że będziecie chcieli pomóc swoim przyjaciołom. Komu? Mówisz o tej mózgożarnej kujonce? I panu spocone spodnie? <laughs> Jakoś sobie sami poradzą. Mhm. A jeśli nie? To wtedy sobie nie poradzą. <laughs> No dobrze, to pójdę sobie. Może ktoś inny potrzebuje pieniędzy.
A teraz przejść do konkretów. Kasa jeszcze nigdy nikomu nie zaszkodziła. Wiele osób jest skłonnych zapłacić duże pieniądze za złapanie kosmitów. Naprawdę? Jak duże? Kupimy za to basen kepsików? Może nawet dwa! Czadowo! A co to jest kepsik? No, to takie bardzo dobre jedzenie. Tak jak ta pasta? Fuj, powinnaś iść sprawdzić swoją głowę. A nam kebab stygnie. Sprawdzić swoją głowę. Na miejscu. Co za przyziemny żart. <laughs> A to co to ma być? No bo wyglądasz jak na pogrzeb. A ten jest taki radosny, rozwesela, sprawia, że się chce komuś skopać tyłek. A gdzie twój czarny garnitur? Tak, gdzie czarny garnitur? W miejscu? Bardzo bezpiecznym miejscu. Twoje miejsce jest tam. Dobrze. Zobaczymy, jak szybka jesteś. Jak meteor! Biegnij do salonu i z powrotem, a ja zmierzę ci czas. Gdzie ten kulawy żółw? Gdzie jesteś, kobieto? To znaczy, matko! Poczekaj! Teraz się dowiaduję, że jej narzeczony jest jej bratem.
Więc jej siostra to nie siostra, a brat? A jej ojciec jest matką jej ciotki? Nie, jej siostra jest jej ciocią, a jej ojciec bratem jej matki. Patrz, patrz, a teraz jej ojciec dowie się, że ma brata z innej planety. Czekaj, miałyśmy złapać humanoidów. Racja. Dlaczego tak siedzisz i każesz mi oglądać swoje opery mydlane? Test zwinności. O, zwinność to moje drugie imię. Złapałam! Został nam jeden test na logikę. Jestem logiczna. Tak jak i zręczna. Słuchaj, samochód nadjeżdża na ciebie z dużą prędkością. Co robisz? Krzyczę. Dlaczego? Przecież to go nie zatrzyma. Dlatego, że krzyczę tak mocno, że nawet sąsiednia ulica jest zakorkowana. I co? Zdałam? A gdzie jest twój brat? Uciekł. A ciężko jest złapać kosmitę w pojedynkę. Przecież masz mnie! Złapiemy wszystkich nastolatków na świecie i zamkniemy ich w klatce, żeby już nigdy niczego nie zepsuli. <laughs> Wydaje się być fajna. <laughs> Myślisz? Dobrze. Jesteś w drużynie, ale musisz mieć czarny garnitur. A to może być trudne. A powiesz mi, do czego to? Do podtarcia tyłka. No wiesz, jak byłaś w toalecie. Rozumiesz? A, rozumiem! <clears throat> Wyszłam z toalety. To teraz mam wytrzeć tyłek?
Musimy się jakoś dowiedzieć, kto jest prawdziwym kosmitą.
Tak, wiem.
To będzie trudne.
To będzie proste.
Musimy zebrać trochę dowodów.
Obędzie się.
Tylko nie mam nawet żadnych przypuszczeń.
Ale ja mam.
Oj, przepraszam. Nie wiedziałyśmy, że zajęte. Chwila, właśnie was szukałyśmy.
A po co?
Nie pożyczę wam więcej kasy.
Więcej już nie potrzebujemy. Po prostu was wydamy i dostaniemy kasę.
Czyli zwrócicie mi pieniądze?
Nie.
Już wiem, kto jest obcym!
No wreszcie.
To ci ludzie w garniturach jak na pogrzeb.
Po pierwsze, to są ludzie w czerni, a po drugie nie, to nie oni.
No kurde!
Mam was! Nie macie dokąd uciec!
On nie jest kosmitą. To po prostu głupek.
Jak nas znalazłyście?
Ja im powiedziałam!
Dlaczego?
Bo to ona jest kosmitką!
Pora ich złapać i skopać. To nie jest konieczne. Dla mnie jest. Ha! To nasze pieniądze! Będzie na basen kebabów! Skąd ty to bierzesz? Aaaa!
Pomyliłyście się!
Tak powiedziałby kosmita. A mi to wszystko jedno. Jedyne, czego chcę, to was zlać. Jeśli dostanę za was mani, to dla mnie możecie być nawet i pączkami. Zostawiłeś mnie dla tej frajerki? Czas na zemstę.
Jak trudno jest być jedyną osobą z mózgiem. Nasza niania jest kosmitką!
Co?
Poważnie?
To niemożliwe! Mój instynkt nigdy by mnie nie zawiódł. Wy macie nianię? Co w tym niby takiego dziwnego? A ty czytasz książki i to też jest dziwne.
Czytanie to normalna rzecz.
Mamy nianię?
Naprawdę jesteś kosmitką?
Czy kiedykolwiek będziemy mieć normalną nianię? To nasza niania? No pięknie. Teraz nawet nie mogę skopać tych głupców. Dobra, łap swoją kosmitkę. Ej, a ty co? Dobrze się z wami bawiłam, ale jesteście bardzo dziwni. Więc zamieszkam z waszymi sąsiadami. Mają po 90 lat. A ty co, rozumiesz, co ona mówi? Rozumiem doskonale. Jestem z tobą. W zeszłym roku nie oddali mi cukru. A w sumie ty to kto? Prawdziwa kosmitka.
Co my mieliśmy nianię?
Kto się stąd zabierze?
Nie. No, mogłabym z tobą iść. Łap. <laughs> Musisz dać nasze <laughs> Co? Zwinność jest kluczem. Jeśli dostanę money, to jestem w stanie uwierzyć, że... <laughs> Co tam było?
Igen.
<laughs>